Witam w kolejnym odcinku na tym kanale, amatorskim kanale. I zrobię w tym odcinku kiełbasę w stylu kiełbasy polskiej, ale z dziczyzny. Mam tu kilo osiemset pięćdziesiąt dokładnie ładnego, chudego mięsa z sarny, które było zamrożone i rozmroziłem. Pokaż może dla tych, którzy będą mieli jakieś tam ale w związku z tym, że a to nie ma sezonu, a to jest sezon, ja się na tym nie znam, ja to dostałem od znajomej dawno, dawno temu. Było zam-, podobno dziczyzna, jak jest przemrożona, to lepiej, zobaczymy, jest już rozmrożone, ładne, chude, bez ścięgien, bez niczego. I to mięso właśnie wykorzystam. Tak jak mówiłem, kilo osiemset pięćdziesiąt do dziczyzny trzeba zawsze dodać mięso wieprzowe. I tu mam piękny boczuś, bez skóry już, kilogram jest go, przykleił się. <laughs> O, ładny, chudy, bez tych chrzęści też, czyli, e, świadczy to o tym, że ta świnia nie była jakaś stara. I co w tym etapie, e, zrobię? Na... Będę peklował to mięso osobno, to i to, mm, przez dwie doby, więc w tym momencie sobie muszę to pokroić. To będzie pokrojone na kawałki, które będą, e, wchodziły do, e, maszynki, bo będzie to zmielone, a boczek tylko będzie na bardzo drobną, taką niesymetryczną kostkę pokrojony tym oto nożem. E, I na każdy kilogram, który, jeśli ktoś, zachęcam oczywiście do zrobienia, sobie będzie robił, dajemy dwadzieścia jeden gramów peklosoli i jeden gram cukru na każdy kilogram. Powtarzam, czy to jest to mięso, czy to jest to mięso. Yy, więc w tym momencie sobie to pokroję i po tym właśnie, yy, pokrojeniu, yy, coś tam się powie, co dalej. I pokrojone. Tak to wygląda. Tu mamy tą dziczyznę. Piękne, czarne mięso, ciemne. To jest po prostu coś pięknego. Paski takie podłużne, które wejdą. Nawet mogły być trochę większe. Tu mamy ten boczek. Niesymetryczne kawałki, o czym wspomniałem. Tak jak chcę właśnie. I teraz tak. Przygotowałem sobie na to i na to, yy, tak. Peklosól. Tu jest większa ilość, więc to jest na to. Kurde, co tu się... Ja nie wiem, te miseczki jakieś przymarza w nich. I cukier też większa ilość, to właśnie na to.
To samo. Ty, patrz, no ja. Prawda. <laughs> I cukier to samo. I teraz, jak ktoś ma długie rękawy, to zakasa rękawy i mieszamy to. Myślę, że każdy wie, jak to się robi i zobaczymy się dopiero, bo wymieszam to i odstawiam to na te dwie doby, tak jak mówiłem, i będziemy widzieli się dopiero po tych dwóch dobach, bo do tego oczywiście jeszcze przyjdą różne przyprawy, ale jakie, to dopiero za dwie doby. I dwie doby za nami, mięso zapeklowane. Yy, właśnie tak wygląda ta dziczyzna, tu wygląda, tak wygląda ta wieprzowina. Wieprzowiny nie mielimy, a to będę mielił. Będę to mielił na oczkach trzynastomilimetowych. Przygotowałem sobie to już maszynkę, ale przed zmieleniem dodam przyprawy do tego mięsa, żeby lepiej nam się rozprowadziły i potem to zmielimy, także dodamy potem tej wieprzowiny i jeszcze raz to wymieszamy, odstawiamy sobie, żeby to się przegryzło. I, i przyprawy, jakie będą? Kilo osiemset yy, dziczyzny, kilogram wieprzowiny, więc może tu, tu mam, to jest to samo wszystko jak do kiełbasy yy, polskiej, oprócz, zamieniłem tylko gorczycę na jałowiec. Tu mam jałowiec już zmielony, który sam zmieliłem na takim młynku na bateryjki i y, tego dajemy trzy gramy na każdy kilogram. dziewięć gramów tu mamy, od razu sobie to wsypię do tego, które będę mielił, którą będę mielił. Majeranek. Majeranek. Majeranku dajemy też trzy gramy na y, kilogram. Też sobie, tu jest dziewięć gramów, wsypujemy od razu. Pieprz czarny grubo, bardzo grubo zmielony. Pokaż może jak grubo. O, aż tak grubo. I tego dajemy cztery gramy na kilogram. Czyli dużo. O, ty patrz, zobacz. Widzisz? <laughs> Już? Co za mróz chyba. Dobra, się przykleiło. Czosnek granulowany z Kamisa. Przyprawy Kamisa, najlepsze, naprawdę jest różnica, jeśli chodzi o, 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 te, o tę firmę lub jakieś tam inne firmy. Naprawdę Kamis ma dużo lepsze przyprawy. Yy, tego czosnku trzy gramy na każdy kilogram. I też sobie to przerzucamy. Peklosól i sól, yy, i cukier już było dane. Teraz to sobie lekko poprzekręcam i mielę. Później dodaję wieprzowinę i będziemy to wszystko mieszać. I pomielone.
Trzynastka. Wygląda, chyba nie trzeba mówić, jak wygląda. I to, no to standardowo czerwoniutkie, bo peklosól była dana. Dodajemy teraz to tu i wszystko razem mieszamy. To będzie naprawdę wyglądało na pewno, na pewno pięknie, dlatego że te takie niesymetryczne kawałki, wody żadnej nie dajemy, dlatego że to będzie tylko wędzone, nie parzone, więc to nam będzie podsychało. Mieszamy to do kleistości, żeby nam się pięknie kleiło i odstawiamy to na chwilę i pójdzie to w jelita. I farsz już w kombajnie, tym razem do tej małej ilości będę używał tej dużej nadziewarki. I tak jak mówiłem, wymieszane, fajnie się kleiło, chwilę odstało. Jelito na rurce nałożone, jest to średni-, wieprzowe jelito, średnica dwadzieścia osiem trzydzieści dwa milimetry. W tym przedziale, nie wiem ile tam ma, może dwadzieścia dziewięć, może trzydzieści. I co teraz? Teraz tak jest, że jest tu wykałaczka i mam też nożyczki. Ja przynajmniej to robię zawsze tak, że teraz tak, do końca nałożone jelito, przebijamy to i ta końcówka za tym supełkiem, ja to zawsze ucinam, bo widziałem już wiele różnych takich rzeczy, które, gdzie już to było, yy, wisiały takie farfocle jak... Nieładnie to wygląda, moim zdaniem, dlatego ja tak to robię. I tak, tu się zmniejsza obroty, zrobiłem to właśnie. I zaczynamy. Normalnie czarny, o. I tak to wygląda sztywno, żeby, znaczy nie dość sztywno, żeby to można skręcać, ale yy, powietrza żeby nie było. I na takie tam odcinki powiedzmy, o, na przykład teraz lekko to cofam zawsze, ucinamy to. Ja to robię w ten sposób i to będzie takie powietrze ma nie być. Jak to podeschnie, nie? To będzie taka bajunia, że ja pierdzielę. Czarne miecho z tymi przebarwieniami od tego pięknego boczusiu. I teraz tak. Ja nie jestem żadnym rzeźnikiem ani nikim z tego typu. I rozdzielamy to w tym przypadku na cztery takie lufy, żeby nam nie pękły. Dużo tego nie ma. Nie krytykować, jeśli komuś się... Bo ja to tak delikatnie rozszerzam, żeby mi to nie pękło. I przekręcamy raz, powiedzmy i dwa. I w tym miejscu to samo. Raz i dwa.
I tak to wygląda. Teraz to odwieszamy sobie na kije. Oczywiście cały farsz nabijamy w takie jelita, w te jelita. Na kije do porządnego osuszenia i do wędzarni. Tam będziemy do zimnym dymem do y, uzyskania takiego, do takiej pomarszczonej struktury. Będzie się wędziło cały dzień. Także widzimy się w wędzarni. I tak to wygląda. Troszkę się nam to osuszyła. Wylądowała już w wędzarni. Tu jest więcej rzeczy, ale chodzi głównie o to ciemne tutaj. Pięknie to wygląda. Się trochę powędzi tym zimnym dymem, to będzie... Mm. I godziny nocne, tak to wygląda. Troszkę się już marszczy. Ciemna, piękna. Dym bez praktycznie jakiejś tam temperatury. Do rana będzie bajunia. A więc czekamy do rana. I mamy rano. Pięknie to wygląda. Tak miało wyglądać. I teraz ją sobie wyciągamy. Niech sobie jeszcze w domowych warunkach powisi, powiedzmy dwa dni. I wtedy przekroimy i zobaczymy, co, co ma w środku. Siemano! Dwie doby minęły. Kiełbacha nam tu podeschła, pomarszczyła się, ale jest nadal jędrniutka. Przez osłonki widać boczuś i musimy o, próbować tej dzikiej kiełbachy. To na boczek. Bierzemy, powiedzmy, jedno pęto, na przykład to. I pokaż, kotku, co masz w środku. Trochę to trwało. O jać. Proszę to przybliżyć. I co? To jest kiełbacha polska. Pokaż teraz. Bajunia, co? Bajunia jak nic. I taka to ma właśnie być ta bajunia. I teraz trzeba tego, jak to pachnie, ja pierdzielę, spróbować. Woda się gotuje. <laughs> Już przestałem ciapać. I teraz tak. Piękna, pyszna, wspaniała, cudowna. Przepraszam na chwilę. Jestem! <laughs> Chciałem otworzyć czajnik, bo zaraz by nam tu pogwizdywało. Kiełbasa wyszła. Ona jeszcze czym będzie leżała dłużej, oczywiście bez przesady, to będzie jeszcze lepsza. Ciemne mięso z sarny. Naprawdę wygląda ta kiełbasa na bogato. I jeśli macie możliwość zrobienia sobie kiełbasy z sarny, to y, tego wieprzowego nie mielcie, tylko po prostu takie, takie inne, większe, mniejsze y, elementy sobie krójcie i tak to będzie później wyglądało w przekroju. I, i, i ostry nóż najlepiej jeszcze do tego. Też w ogóle byłoby super. Naprawdę piękna sprawa. Tu jest akurat na przykład tylko ta sarna. Jak to pachnie, ja pierdzielę. Mm, mm, mm. No, właśnie. No. Mm. A więc subskrybować, komentować, lajkować i robić taką kiełbasę. Nie, nie będę chyba tego układał. Przewraca mi się. Kurwa, ja jem tutaj cały czas. Nie jest dobre. Dobra. Jeszcze raz. Komentować, lajkować, subskrybować, robić, jeść. Pozdrawiam serdecznie. Cześć.